Bolesławiecki Uniwersytet Trzeciego Wieku to instytucja, która od swego zaistnienia w mieście skupia wielu słuchaczy seniorów, którzy oddają się w jego ramach przeróżnym aktywnościom. Jedną z tych, które chyba najmocniej zaistniało w jego przestrzeni, jest szeroka aktywność plastyczna realizowana na warsztatach prowadzonych przez Katarzynę Sas.
Pani Kasia Sas i grono jej podopiecznych, tak jak w renesansowych szkołach malarskich, wpatrzone w swoją mistrzynię, czerpiące od niej inspiracje, ale też posługujące się swoim kodem, swoim sposobem wyrażania siebie. I proszę Państwa, to wszystko u nas w naszej galerii.
Uniwersytet Trzeciego Wieku jest placówką Wrocławskiego Uniwersytetu Ekonomicznego, Wydziału Ekonomii, Zarządzania i Turystyki. Odbywające się w Bolesławieckim Ośrodku Kultury zajęcia warsztatowe w jego ramach to praca w różnorodnych technikach malarskich, w różnych tematach, a w tym również praca z rękodziełem.
Cieszę się bardzo, że to kolejna wystawa, ponieważ my te wystawy realizujemy od roku dwa tysiące ósmego, czyli od siedemnastu lat. Jedną z bardzo istotnych, jeden z najbardziej istotnych elementów działania Uniwersytetu Trzeciego Wieku to jest realizacja pasji, w tym przypadku tej pasji malarskiej, estetycznej, wyrażania swoich, swojej wrażliwości i z tego się bardzo cieszę.
Zaprezentowane na wystawie prace to różne techniki plastyczne, ale podobieństwo inspiracji, które płyną z natury. To zarówno przyroda, krajobrazy, jak i sylwetki ludzkie. To jednak nie tylko realistyczne odwzorowanie rzeczywistości, ale też własne interpretacje zastanej rzeczywistości i twórcze jej przekształcenie. Wszystko bowiem zasadza się na rozwijaniu wyobraźni i kreatywności, która ma dać twórcom radość i satysfakcję stworzenia.
Rzeczywiście na wystawie mamy cudowne prace, wspaniałe prace. Oczywiście dziękujemy pani, która uczy nas, która przekazuje wiedzę i serdecznie, serdecznie dziękujemy za wszystko. Chciałabym jeszcze podziękować swoim słuchaczkom, które tak pięknie malują i wyrażają się poprzez swoje prace. Także dziękuję wszystkim bardzo, bardzo serdecznie.
Prezentowane malarstwo to dzieła wyłącznie pań, bo i na warsztatach to właśnie panie są jedynymi ich uczestniczkami.
Ten rok był pod pewnym względem wyjątkowy, ponieważ doszło bardzo dużo nowych osób i był pan, ale poddał się, zrezygnował.
Także połowa grupy właściwie to, to są osoby, które myślę, że w większości dopiero rozpoczynają swoją przygodę z, ze sztuką, z, z twórczością. I stąd program tegoroczny, taki bardzo bogaty w różne techniki, tak żeby każda z pań, czy ta, która już kilka lat zajmuje się tworzeniem, czy te nowe panie, żeby mogły po prostu odnaleźć jakiś swój konik, swoją taką ulubioną technikę.
Po raz pierwszy w historii tych wystaw nie ma ona swojego tytułu. Panie chciały jednak wyrazić nią to, jaką siłę daje człowiekowi twórczość malarska. Wystawa znajduje się w holu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury na pierwszym piętrze. Czynna będzie dla zwiedzających do dwudziestego czerwca w godzinach pracy ośrodka.